No witajcie kochani. <laughs> Mam nadzieję, że Wasz weekend się dobrze zaczął. Mój bardzo dobrze. <laughs> Pytacie się, kiedy będą filmiki, horoskopy, różne rzeczy. No, mam je w planie, jak najbardziej. Dzisiaj będzie horoskop miłosny dla wszystkich znaków tutaj. Będzie horoskop miłosny dla wszystkich znaków. Zobaczymy, co macie do przepracowania, jaka jest wskazówka, karta uzdrawiania, jeżeli chodzi tutaj o Wasze związki. Zacznijmy sobie od tutaj barana. Spójrzmy sobie, co baranki mają do przepracowania. No proszę. Zobaczcie tutaj, w związku Wasze marzenia się spełniają. Trzeba je dobrze pokierować w sensie pozytywnym, dobrze, pozytywnie tą energię pokarować. Przepiękna karta snów, działania, ale też spełnionych marzeń. Spójrzmy, co mówią przodkowie, karty przodków dla baranków tutaj, dla baranków też zakochanych. No proszę, zawsze sięgaj powyżej. Korzystaj z energii właśnie boskich, tych energii wyższych, dobrych energii. One nam pomagają często w związku. Spójrzmy sobie, drogie byki, co tutaj karty uzdrawiania Wam radzą, jeżeli chodzi o związek. No proszę, zobacz, ile potrafisz wykorzystać sytuację dla siebie, ile potrafisz nauczyć się z tej sytuacji w sensie pozytywnym. Zobacz, ile Ty potrafisz słuchać swojego partnera. Dobry czas dla związków. Spójrzmy sobie, co Wasi karty przewodników tutaj mówią. No proszę. Byczku, zawsze kieruj się właśnie wewnętrzną intuicją. Mamy tutaj takiego przewodnika, lekarza, który aktywuje tą energię w związku, który spala ten związki, która scala te związki w sensie pozytywnym. No i te bliźniaczki, które ciągle biegają, już patrzymy sobie. Zwracajcie w związku teraz uwagę na sygnały. Zwracajcie uwagę na sygnały, na znaki, na dobre po prostu tutaj energię, na to, co się jakby pokazuje, na to, co się tutaj wznawia. Uważajcie na to, na ile jesteście świadomi tego, co się dzieje. I karta uzdrawiania, już patrzymy sobie. No proszę, tak samo mamy tutaj. Zwracaj uwagę na znaki, zwracaj uwagę na znaki, zwracaj uwagę na to, co się dzieje w sensie pozytywnym właśnie, ale też sięgaj, sięgaj wyżej. Następne znaki będą w następnych filmikach.